Hej, kolejny odcinek fraktalowy, tym razem na Alacrity Renegade'zie. Zjedzmy sobie fooda i lecimy. W tym momencie mogę bardzo fajnie sobie kliknąć trójkę i zostanę przeteleportowany w to miejsce, gdzie boss się pojawia. Pamiętamy o tym, żeby ciągle klikać F4. No tutaj to akurat powinienem to zachować, bo nie ma nikogo obok mnie. Zmieniamy się na Kalę. Mogę rzucić duszka pod CC. Dobijemy? Chyba dobijemy. No i skipnięte. Bardzo ładnie. Mamy portal. Uważamy na meteory. Na Alacrity Renegade bardzo ważny jest management tymi legendami i swapami broni. Tutaj też mogę szybciej F4 rzucić. Trzeba się schować. Tu można się schować tak przed kamieniem, to śmieszne, ale klikamy trójkę. O, i bardzo fajnie już pod bossem jestem. Jak za szybko się kliknie, to dostanie się CC, też trzeba uważać. Zaskakujemy piątką. Na swapie mam staffa pod CC specjalnie, żeby użyć piątki. I też mam trochę heala, jak jest potrzebny. W tej fazie się przyda. Idziemy na środek, uważamy na staki. I udało się dobić. Robimy GG. Ja zmienię sobie na Dwarfa, żeby mieć dodatkowe CC w razie czego. Tutaj mam taki sznurek pod CC, to tauntuję. Zazwyczaj zaczynam na Kali, bo jest najwygodniej. O, tutaj miałem out of range, niestety. Trzeba rozdać trochę alaka. I dobić ją do 66%. Uważając na lasery. No i pięknie. Już mogę troszkę szybciej sobie swapnąć na staffa, bo będę musiał zcekować tego Soroa. Jak widzicie, bardzo fajnie to wchodzi. Pod trójką mam bloka, troszkę majta. Tu tak samo zaraz zmienię na staffa, żeby CC dobić. Użyjemy tak. I dobijamy. Ciężko Revenanta w CC przebić, naprawdę. To jest tak dużo crowd control spelli. Tutaj tak samo, jako Alacrity biorę tego z lewej. I dojeżdżamy. Hop. Uważamy na feary, trzeba odejść. Swap na staffa. I dobite. Uważamy na lasery. 4% i leży. Wchodzimy na 9-9. Na niektórych bossach fajnie można zacząć ze staffa, od razu to CC zrobić i szybko się przerzucić na swordy, żeby zrobić bursta. Tutaj oczywiście też kliknę Alacrity na Mistlocku, żeby było troszkę łatwiej to rozdać. Zawsze mamy bonus.
Iron Legion, put your backs into it.
I także tutaj gram Dwarfa, moim zadaniem jest rozdawanie stability, przez co nie spadniemy. Już przywykłem do wychodzenia przed bossa i rzucania tego staba tak do tyłu, więc w miejsce, z którego przelatujemy, troszkę łatwiej. Tutaj ktoś zepsuł portal. Musimy polecieć. No, zaraz będzie CC bar do zbicia, także swapnę sobie na staffa. Mamy 33. Mamy, ale w razie czego też rzucę, bo ktoś tam przepalił pierwszy, mogą też przepalić drugi. Dobra, tutaj dwarf. Przy tej platformie nie będę rzucał, trochę byłem spóźniony. Nie chcę mieć na cooldownie tego spela. Od razu tutaj wyrzucimy. No i ładnie. Też nie można zapominać o klikaniu F2 i F4 na platformach, żeby buny podtrzymać. I dobijamy. I także stability trochę dam. Dodge. I dobite. Jak tego stability aż tak bardzo nie potrzeba, to gra się asasyna pod DPS-a. No chyba że nie mamy żadnego źródła boon stripa, jest na przykład no pain no gain, no to można zagrać demona i stripować na demonie. Special. I troszkę staba. No tutaj chyba bez prestacka. No to lecimy. Ja muszę Mistlocka wziąć, mam combat. Okay. Bardzo fajny motyw można zrobić. Jak mamy special action keya, to można użyć go od razu po piątce i wtedy bardzo dużo CC się wciska. Nie wiem, czy tutaj skipujemy, czy nie. Chyba skipujemy. Także dam tutaj staba i hop. Zrobię GG. Duma się robi na dwa sposoby, albo się zabija tego na środku i trzeba wskoczyć do bańki, albo jak ten na środku żyje, to można /GG zrobić i wtedy osoba z tym doomem ginie i on nie wybucha. Bu. Okej. Jak widzieliście, dostałem Dooma i zamiast odbijać tą kulkę musiałem zrobić GG, także na czacie też wtedy się pisze bu i ktoś inny wtedy idzie to odbijać. Dodge. Doresajmy tutaj szybko. Okej, nice. Wskakujemy. Tym razem akurat nie mam. I odbijamy. Tutaj mamy dwóch wirtuoza, nie wiem, czy będę odpowiedzialny za robienie anomalii, ale bardzo często tak jest. Mogę sobie swapnąć na asasyna.
Iron Legion, put your backs into.
Akurat dostałem Dooma. Robimy anomalię. Na Power Alacrity Renegade te anomalie bardzo szybko schodzą. Tutaj bardzo fajny burst jest. Czekamy na kolejnego bara. Tej anomalii nie trzeba robić, bo zdążymy arka zbić do 40% i ona wtedy znika. Ostatni CC bar. Zaraz powinna się anomalia pojawić. Albo nie. O, chyba go dobijemy, a jednak jest ano.
Projectional defense facsimile online.
Okay. Kolejny CM za nami. Ty wezmę Stability, F4, F2 nie ma co, bo to daje Mighta tylko jak mam Kala's Favor. Pattern jest generalnie ten sam, zaczynamy ze Staffa. Powinienem na Kali zacząć. Okay. Tutaj bardzo fajnie się przydaje CC z Dwarfa i ten stabik też jest przyjemny. Na końcowej fazie się przyda. Już mogę szybciej na Staffa swapnąć. Dobijamy CC. Do bańki. Ok, i tutaj Stability od razu rozdaję. I dobijamy bossa. Na Kali też bardzo fajny jest ten Dark Razor, on dejzuje co sekundę, więc mogę to rzucić tutaj w moby i nie są w stanie przez te 5 sekund nic zrobić, bo ciągle interrupta dostają. A te moby wrzucają taką bańkę, która reflektuje, chyba nie reflektuje, tylko blokuje projectile. I no dość ciężko jest osobom, które mają projectile, tutaj się przez to przebić. I też na Swordzie na piątce mogę pulnąć. Doskakujemy, trzeba go walnąć, można zejść. Schodzi? Schodzi. Zaraz ja zejdę. O, już mistlocka nie mam. Jako Alacrity markuję tego dolnego, dla DPS-ów zostaje reszta. No też HFB ze mną idzie oczywiście, czy tam jakiś healer, obojętnie, który by był. Tej staba chyba nie potrzebuję. O, trochę się pospieszyłem z tym staffem. O sekundę za szybko. Dobijamy ekosy. Zobaczymy, czy będzie pluł, czy nie. O, nie będzie. Jak nie pluje, zmieniamy sobie na staffa. Dobijamy CC. Alacrity oczywiście też trzeba rozdać. I 33%. Przekajtowane, fajnie. I dobijamy go do końca. Tutaj koniecznie Dwarfa bierzemy. Stability się przyda. Bardzo fajnie mogę trójką przyewadować ten jego atak drugi. Dogadani? Dogadani. Na tej fazie zmieniam na staffa, żeby od razu przyszykować sobie CC.
Mamy 15%? Okej, nawet tego nie walnął. I tutaj chcę się wypalić ze wszystkiego, co mam. I szybko stabik. Powinniśmy mieć też staba od Hellfirebranda, no ale ja też lubię tutaj rzucić tego staba. Wiecie, jak to z Hellfirebrandami różnie bywa. Swamplandzik na daily. Na Swamplandzie się przydaje portal z rajdów. Nie trzeba biegać z tą kulką. Napiszmy, że ready. Dobra, no to chyba lecimy. Portal wyrzucamy przed. I zrobione. Lecimy dalej. Ale we mnie wleciał, czego do tego zielonego zlurować. Dobrze. Dobra, można go bić. Dobijemy go do 50? Powinno się udać. O, nawet nie musiałem CC bara zbijać. Drzewko można zabić, żeby nie przeszkadzało. Musimy się przesunąć. Jest CC bar, ale nie wiem, czy chcemy tam podchodzić. No w sumie moglibyśmy to dobić. O, już się wyłączył. Musi na tym zielonym polu stać, gdy się aktywuje. I do 25%. Powinno się udać. Ok. Teraz pół wyspy. No i ktoś mi zabrał. No, Deepstone. Na Deepstone też Dwarf jest fajny. Stability. Bierzemy kulasa. Ktoś już chyba odniósł. Dobra, biegniemy dalej. Pajączki trzeba powybijać. Broodmothery. Kolejny etap z Minotaurem. Tutaj mega się przydaje stabik. Bo on ciągle odpycha. Także kampimy tego staba. No, jeszcze jeden im został. Na tym etapie też bardzo ważne jest, żeby Alacrity klikać, bo wtedy Special Action Key jest częściej.
But with the light of Deldrimor, that's a different story altogether.
Można fajnie po krawędzi sobie chodzić. I na koniec można przejść i kliknąć tamten guzik. No, czekamy na pulla. Będzie pull? Czy nie? Jeden był. Będzie drugi? Jest i drugi. Na tym fraktalu, jak widzicie, że takie leciutkie gwiazdki jasne są w jakimś miejscu, to znaczy, że to jest ten hidden chest i można podejść, kliknąć special i sobie go otworzyć. Na tej fazie też przydaje się stability. To są takie moby, gdzie one są? O, shady. One mają taki atak, który dość mocne CC wrzuca, więc mega się stability tam przydaje. Teraz musimy powybijać Spectral Flame. Można je odepchnąć, zabić. No, ogólnie nie możemy pozwolić, żeby doszły do bossa, bo wtedy się naładuje, wybuchnie i nas zabije.
No, czasami zostaje na tym samym miejscu, czasami przeskakuje na drugi koniec areny.
I can fix this!
Deep Stonik zrobiony i Solid Ocean na końcu. Dobijemy macki, żeby wyszły kolejne macki. I musimy powybijać kolejne macki, żeby wyszły kolejne. Chyba zbicie macki trochę zabiera HP bossowi, z tego co wiem. No, troszkę mu zabiera. Z 2%, 3 może. Kolejne macki. I ostatnia. O, trzeba kryształ podnieść. Albo nie? Albo tak? Albo nie? Aha, dobra, to już koniec jest. I zrobione.